Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnej serii na moim kanale. Polecimy sobie z Little Nightmares. Miałem jechać z jedyneczką, dopiero później z dwójką. Niestety do jedynki nie mam chwilowo dostępu, mam ją tylko na konsoli, nie na kompie. Natomiast mój brat, chcąc nie chcąc, zaspoilował mi, że dwójka dzieje się przed jedynką, więc polecimy sobie gry nie w kolejności wydania, a chronologicznie. No, mam nadzieję, że nie trollował. Zaczynamy, ustawiliśmy sobie grę na wysokich. Zobaczymy, jak to będzie chodzić, najwyżej zjedziemy w dół z ustawieniami. Gra ma bardzo silny ten, jak to się nazywa, efekt ziarna. Personalnie nie jestem fanem, wręcz odrzuca mnie to w grach. Niestety nie da się go tu wyłączyć, więc pojedziemy sobie z nim, dajemy sobie nowa gra. Ja sobie ściszę słuchawki, żeby nie przebijały na mikrofonie. Dajemy sobie pusty tutaj na pierwszym save'ie, na pierwszym slociku. Ja napiję się kawusi, oglądamy cutscenkę. Dobra. Gra według How Long to Beat jest na około 3 do 5 godzin, czyli podobnie jak jedynka. Miejmy nadzieję, że też jedynka nie będzie zbyt trudna, bardziej będzie taką, mam nadzieję, historią trzymającą nas tam w napięciu, ale bez przesady. O, pad mi wibruje. To oko się ruszy, prawda? Okej, wyjście jak z The Ringa. Tu coś leży koło tego TV-ka, zaraz tam się wrócimy. Szczerze, bardzo ładnie chodzi, mam 60 FPS-ów, 40% użycia karty graficznej, 7 procesora, także nie jest źle. Bardzo ładnie ta gra wygląda. To się jakoś, ten efekt się w ogóle jakoś nazywa, z tymi tłami, co się przesuwają w tle. To w Terrarii chyba było po raz pierwszy zastosowane. Bardzo fajnie to oświetlenie działa. Słuchawki mam ściszone, mam nadzieję, że nie będzie przebijać na mikro. A chodźmy tu na dół, zobaczmy. Tutaj ktoś jakby... Ktoś dorosły nie doczekał, widzę. Nie udało się mu. No nic, lecimy sobie. Zobaczymy. Mogę jakoś sprintować. Wejdźmy sobie w ustawienia. Wejdźmy sobie w sterowanie. Kucnięcie, ślizg, chwytanie. X-em się biega. Okej. Nietypowo trochę.
No i dobra. Gra, widzę, w ogóle nie tłumaczy sterowania w żaden sposób. Czy to dobrze, czy to źle? Zobaczymy. Być może będzie bardziej imersyjnie, ale być może będziemy się denerwować też. B się kuca? Nie, tym się kuca, okej. A, czyli gra pokazuje mi, jak kucnąć, ale nie pokazała, jak przeskoczyć, okej. No dobra. Tutaj trochę jak w Unravelu taki kadr z boku. Bucika mamy, o. Wzięliśmy go, nie wiem po co. Ty, taka kupa mięcha jak z tego, jak ta gra się nazywała? Inside chyba? Też kiedyś możemy sobie ograć na kanale. Jak dorwę gdzieś na promce, no bo jakby muszę na PC odkupić katalog gier, który miałem na konsoli przez lata. Dziwnie to wygląda. Kto to powiesił? Po co to powiesił? Aha, już chyba wiem. Chociaż nie. Mogę jakoś rzucać? Nie krzycz mnie tak. Trzymam X, to się oddala kamera. Nie mogę tego buta jakoś rzucić, bo myślałem, że z niego się mamy wspiąć. Aha, dobra, RT się chwytamy krawędzi. Czyli jakby podpowiedzi w grze są, ale gra czeka, tak? To mi się podoba. Jeżeli gra czeka, czy my sami wpadniemy, co trzeba zrobić? I jeżeli nie wpadniemy, to wtedy nam podpowiada. Bardzo fajny klimacik. Ja troszkę sobie słuchawki podgłoszę, bo trochę za bardzo je ściszyłem. O. Ten wiatr tutaj robi robotę. Okej. To jest... A, tam jest pułapka. No dobrze, to... O. To obchodzimy bokiem. To jest jakaś pułapka na zwierzęta. Tam jest dziura pod tymi liśćmi na stówę. Dobra. Popchnijmy sobie to. I teraz pociągniemy to w tą stronę. A dobra, sterowanie jest w miarę intuicyjne, zobaczymy. Przeskoczmy sobie, nie musimy tego chyba dopychać do końca. Wspięła nam się nasza bohaterka, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że pająka nie spotkamy, patrząc na rozmiar tej pajęczyny względem niej. Aha.
Zginąłem? Czy przeżyłem? Zginąłem. Dobra, zginęliśmy. Jakim cudem za pierwszym razem nie wyszło? Nie wiem. Też mi się wydawało, że w dół biegnę, ale widocznie nie. Okej. Lina do powieszenia się. Ja nawet nie mogę, nie chcę sobie wyobrażać, ile sekretów już minąłem, patrząc na poprzednią część. Dobra, ewidentnie nie tutaj. Możemy wejść przez tą kłodę gdzieś? Tak, możemy wejść, dobra. Bardzo fajnie. I teraz co? Hyc na linę i z powrotem, dobra. Pasuje robota. Czy to będzie wracało w górę? Ta. Ale dobra tam. Szybciutko przeskoczyliśmy, dobrze idzie. Aż mi broda swędzi, normalnie, nie wiem, tak nagle. Zamiast się skupić, to się będę skupiał na brodzie. Okej, mam ciepło w dupie trochę. Wiem, że na pewno to chcieliście usłyszeć tutaj. Jaki smutny siedział, czy tam smutna siedziała, nie wiem, co to było. Mogę się liny złapać? Nie, ale mogę zeskoczyć tak. Dobra. Okej. Jest trochę nieintuicyjne, bo jakby kamera jest w inną stronę, a drążka muszę wychylić na padzie w inną stronę, nie? Jakby ekran ma stałą fiksację lewo, prawo, góra, dół, niezależnie od tego, gdzie patrzy postać. Tak mi się wydaje, tak to odczuwam. Nie chcę na te liście stawać, one są bardzo podejrzane. No a tu to już w ogóle nie. Mogę to przejść bokiem? Nie bardzo. Co, muszę stanąć tutaj? Muszę wejść w tą pułapkę celową? Nie, okej. Aha, dobra. Dobra, to jest... Tym się rzuca, okej. To jest takie proste, czek nie wpadł na to.
Dalej nie chcę wchodzić w te liście. Mi się wydaje, że tam jest dziura z kolcami. Dobra, nawet, że poszło jakoś. Dobrze, dobrze. Tutaj pułapka na niedźwiedzie w ogóle. Teraz to jeszcze ją mijam na luzie, ale wydaje mi się, że jak będziemy przed czymś uciekać, to w tej grze było dość częste, przynajmniej w jedynce, to jest szansa, że ich już nie zobaczymy wtedy. Ale ładnie animacja zrobiona. Dobra, idziemy sobie tu, ja się napiję kawki, mam nadzieję, że nic nam teraz nie wyskoczy. Chociaż widziałem ikonkę save'a. Okej. Bardzo fajnie przemyślana mechanika, naprawdę podoba mi się. Lubię takie gierki, trzeba na jakiś czas zagrać. O, tutaj szyszunia. Naprawdę sposoby, w jakie indie deweloperzy wpadają, żeby nawiązać interakcję z graczem, są niekiedy naprawdę fascynujące. Zwłaszcza w porównaniu do branży A, gdzie wszystkie gry tak naprawdę teraz gra się tak samo. Unravela dwójeczkę chciałbym kiedyś skończyć na kanale. Może się uda znaleźć kogoś do pary, bo jedynkę skończyliśmy, bardzo mi się podobała. Jedynka mi się na tyle bardzo podobała, że ją chyba ze 3 razy przyszedłem. Okej, mamy jakiś dom najprawdopodobniej kłusownika. Czy możemy go minąć? Nie, musimy wejść przez okno, dobra. Ale tu jest klimat, nie? Dobra. Czy właściciel będzie w domu? Zaraz się dowiemy, bo... Chodźmy sobie pod stół może, o tak na wszelki. Nawet nie chcę wnikać, co to jest, chociaż wygląda bardziej na razie jak raciska świni, więc chyba nie ma tutaj na stole nic takiego strasznego. Dobra. Czy możemy popchnąć te drzwi? O, widzę, mniej korytarzowa jest ta część na pewno, bo dwójka była taka dość mocno jakby pokazywała nam kierunek, w którym mamy się udać, a tutaj widzę, mam jakieś rozwidlenie. 3 pokoje od razu dostępne. No nic, zobaczymy. To jakiś łoś widzę na tym.
I tam widzimy pokój, ale nie otworzymy tych drzwi. Mogę się schować pod szafeczką? Nie bardzo. Czyli albo będziemy tu uciekać, albo nam nic nie zagraża, nie? No nic, zaraz się... O kurwa, piwnica. To trochę przypał. Ja pierdolę, nie kurwa. Co to jest? Dobra, idziemy w drugą stronę na razie. Jakiś kurwa tasak. Można go wyjąć? Nie. Ale mamy rączkę do czegoś. Chodźmy dalej. Nie no, chłop jest kurwa rzeźnikiem, nie? <laughs> Po prostu jest pierdolonym rzeźnikiem. Ja myślę, że tu przekleństwa w tej serii niestety będą się pojawiać. Chodźmy do góry. Możemy tu wejść? No, dobra, myślę, że jak otworzymy te drzwi, to właściciel chaty najprawdopodobniej na pewno się zainteresuje hałasem. Ja sobie zobaczę wcześniej, czy ja mogę się tu schować. Mogę, dobra. I to żyje. Dobra. Cześć, ziomeczku. Uwierz mi, ja się boję nawet bardziej niż ty, nie? Także na spokojnie. No to bierzemy siekierę, no trudno. Jakaś świeczka na tym. Możemy wziąć tą pozytywkę? A możemy ją użyć, jak użyjemy innego przycisku? Nie, ale możemy ją wziąć. Jeszcze nie wiem, czy on wziął siekierę? Nie. Ale my chyba możemy ją wziąć, nie? Tak, dobra. Ja idę z nią, bo się czuję bezpieczniej.
Idziemy tam, zobaczymy, czy coś tu jeszcze było do rozwalenia. Nie. Czy jestem w stanie wejść z nią po schodach do góry? Nie. Dobra, ale teraz może chodziło o jego wystraszenie. Może jak pójdziemy do góry, to te drzwi będą teraz otwarte. Zobaczymy. Ale mam ciepło, nie? O! Chyba właściciel jest w domu. Kurwa, jakie to jest pojebane. Dobra, idziemy do szybu. A jak ci pomogę, ziomuś? No tak, właśnie mam na myśli, żeby to zrobić, nie? Dobra, tym przyciskiem, okej. Nie ma opcji, że tego nie jest... No właśnie. Czekaj, ziomeczku, trzeba to popchnąć, wiesz? Lepiej się pospieszmy, bo tam coś szło generalnie. Nie chciałbym poznać właściciela. O kurwa. O kurwa. To jest... No nie wiem, widzę coś takiego i wychodzę ze ścianą. Nie, nawet jak nie ma drzwi, ze ścianą wychodzę z tego pomieszczenia, nie? Tam jest klucz na górze. Do drzwi. Dobra. Nie doskoczymy tam, raczej nie. A czy możemy gdzieś tu wejść? By korbka się przydała. Żeby to spuścić w dół, nie? Tam coś jest ewidentnie, ale... O, podsadził nas, dobra.
Okej. Na stówę jak ją dotknę, to ona ożyje. Okej. Nie ożyła. Teraz ożyje. Teraz. Teraz mu... No dobra, okej. Jakby za bardzo hałasujemy trochę, kurwa, za bardzo. Aha, to nawet nie jest klucz, tylko... Widzę, że ta gra jest jeszcze bardziej pojebana niż jedynka. <laughs> Dobrze jest, naprawdę. Teraz schodzimy na dół i umieramy, nie? To jest... Dawno nie miałem tak ciepło w dupie, nie? Naprawdę... Jakby horrory to nie jest moja bajka, ale niektóre gierki czasami ogrywam. Inne oglądam, bo mi brakuje odwagi, ale no to ogrywam i... No... Jedynka była chora. O, słabajka? A nie, szopa. Jedynka była chora, ale tutaj widzę już na dzień dobry <laughs> dostajemy fajną bazę. Dobra. Tam ktoś garbuje, przynajmniej takie odgłosy są. Bo tego nie przesuniemy raczej, nie ma takiej opcji, nie? A nie, przesuniemy. A. Myślałem, że tą pułapkę trzeba gdzieś jakoś rozwalić. Dobra. No, tu jest garbowana skóra. Nazwiemy go dziadek Staszek, kurwa, nie? Chłop to nawet nie robi nożem, gołą ręką to jedzie.
Damy radę jakoś tu podejść do od boku otworzyć? Czym się chwytało? Czekaj, bo tak zgłupiałem chyba trochę. A, latarka, pilot, co? Jaka latarka, jaki pilot? Nie mogę tego chwycić, dobra. Przeskradajmy się za nim z powrotem. Jest tu coś, co warto wziąć? Nie, ale tutaj wygląda ewidentnie, jak można było wejść do góry. Okej, nie można jednak. Nie bardzo chcę do niego podchodzić pod to biurko, bo wydaje mi się, że jak tam podejdę, to już się jakby zapiszę i potem nawet jak się zrespię, to on będzie już zaalarmowany. No tu wygląda ewidentnie, jakby tędy trzeba wyjść. Ja nie chcę tego pchać, koleś. Chociaż może. No i cyk, i teraz biegusiem. Chłop się nie jebie, człowieku, nie? Chłop się nie jebie w tańcu, kurwa. Okej, daleko nie pobiegliśmy, kurwa. Uff. Ja pierdzielę. Chłop ma jedną odpowiedź na hałas, kurwa. Nie ma nas tu, ziomeczku. Błagam cię, nie wróć się w dół. Nie wróć się w dół. Ja jestem, kurwa, trawą teraz. Okej. Jestem trawą, ziomuś, to był tylko ptak. Chłop jest jak myśliwy, nie? Coś się ruszyło, to dzik! Uf, od razu, kurwa. Zajebiście sekwencja zrobiona.
Ja popijam kawą, a nie potrzebuję kawy w tej chwili nawet, nie? Schowajmy się na chwilę i do tej dziury pewnie będziemy biegli. Tylko niech lampą se wróci. O. No i dobra. <laughs> Chłop się nie jebie, naprawdę. Grubo tam jest. Czy to drżenie ekranu to są jego kroki u góry? Bo nie wiem. Dobra, chyba jesteśmy chwilowo bezpieczni. Dobrze jest. Ja to bym powiedział, że po długich seriach czasami są też potrzebne krótsze. Tutaj tak będzie pewnie z 6, może 8 odcinków. Więc tutaj się z wami pożegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku serii, w kolejnych seriach. Do zobaczenia, do usłyszenia. Siemanko.